Witajcie. W Ewangelii Mateusza dwanaście trzydzieści Jezus mówi takie bardzo kontrowersyjne słowa. On mówi: kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. A kto ze mną nie zbiera, ten rozprasza. Jakże to są kontrowersyjne słowa dzisiaj. No bo jak to można powiedzieć, że albo jesteś ze mną, albo przeciwko mnie? W duchowej rzeczywistości nie ma neutralności. Jesteś albo po jednej, albo po drugiej stronie. Nie ma gdzieś pomiędzy. Czyli można powiedzieć, jeżeli nie żyję według Bożych norm, to według jakich norm żyję? Albo idziesz za Bogiem całym swoim sercem, albo za kim idę? Człowiek, który idzie za Bogiem, ma pokój w sercu, ma radość, poczucie spełnienia. A człowiek, który idzie za rzeczami tego świata, ma zmagania, troski, niepokoje, rozczarowania, bo nie może wypełnić tej luki, tej dziury, która jest w jego sercu, bo tylko Bóg może to wypełnić. Człowiek, który idzie za Bogiem, będzie składał swoje życie za drugą osobę. Będzie żył jak Chrystus. I być może nawet w sytuacjach konfliktowych będzie w stanie złożyć swoje racje, swoje prawa, by pozyskać drugą osobę. Ale człowiek, który idzie za rzeczami tego świata, który nie jest Bogiem, nie jest Chrystusem, oj, będzie walczył o zachowanie siebie, o to, żeby Jego imię było wywyższone, żeby zwyciężał, wygrywał po trupach. Dlatego chciałem zadać ci takie pytanie, czy próbowałeś kiedyś rozwiązać konflikt w małżeństwie z perspektywy tego pierwszego człowieka, który idzie całym sercem za Bogiem, który nauczył się w swoim życiu, jak składać swoje życie za drugą osobę. Wyobraźcie sobie tą sytuację. Kłócisz się ze swoją żoną czy z mężem i nagle w pewnym momencie składasz swoje życie i mówisz: kochanie, przepraszam, to moja wina. Nie zrobiłem tego, tamtego, nie dopilnowałem tego, nie byłem dobrym mężem, dopuściłem do tego. Biorę winę na siebie. Jestem jak Chrystus, który wziął nasze grzechy na siebie. I teraz co się dzieje? To kochanie, które przed chwilą miało pełne ręce amunicji i talerzy, które były gotowe rzucać. Nagle te wszystkie talerze i cała amunicja leci w dół. Bo nagle skończyło się paliwo do tej kłótni. Bo o co się kłóciliśmy? O to, kto ma rację. Kto jest winny. A tu nagle ktoś złożył swoje życie i powiedział: kochanie, przepraszam.
Problemy pojawiają się, gdy przestajesz żyć jak Chrystus, ale zaczynasz żyć tak, jak ten świat żyje. Walcząc o swoje, rozbijając się łokciami, wywyższając w siebie swoje ego. Popatrzmy na Chrystusa, który przyszedł nie aby mu służono, ale aby służyć i życie swoje oddać na okup za wielu, za ciebie i za mnie. Złożył swoje życie za nas. Dlatego potrzebujemy wzrastać w łasce i w poznaniu i zbliżać się do Niego każdego dnia. I tak jak On powiedział, być z Nim, bo kto nie jest z Nim, to jaką drogą idzie? Zachęcam Ciebie do tego, żeby szukać Jego drogi i Jego woli i żyć tak jak Chrystus. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.